Wielkanoc w Ornecie to czas radości, tradycji i wspólnej zabawy. W imieniu Katarzyny Lasockiej, burmistrza Ornety, zapraszamy Was na Ornecki Jarmark Wielkanocny, który odbędzie się szóstego kwietnia w godzinach dwunasta siedemnasta na placu przy Ratuszu Miejskim w Ornecie.
Czeka na Was mnóstwo atrakcji i wiosennych dekoracji. Nie zabraknie kolorowych stoisk z rękodziełem i tradycyjnymi smakołykami. Odpowiedź osób zainteresowanych ogłoszeniem o orneckim jarmarku przeszła nasze najśmielsze oczekiwania. Po raz pierwszy na orneckiej Starówce będziemy gościć aż czterdziestu czterech wystawców.
W Ornecie pojawią się miejscowi wystawcy oraz wystawcy z Olsztyna, Braniewa, Lidzbarka Warmińskiego, Pieniężna, Miłomłyna, Malborka, Elbląga, Bartoszyc, Łukty, Bartągu i jeszcze wiele więcej.
Przygotowaliśmy również coś wyjątkowego, a mianowicie możliwość wykonania pamiątkowej fotografii i to z nie byle kim. W Ornecie pojawią się szczudlarze, pani Wiosna i pan Łąka w towarzystwie wielkanocnego zajączka ze słodką niespodzianką. Będzie to nie lada gratka dla najmłodszych, ale i nie tylko.
A żeby było pysznie, koło gospodyń wiejskich w Opinie Zołzy przygotuje pyszny, gorący żurek specjalnie na tę okazję. I wiecie co? Każdy mieszkaniec będzie mógł spróbować go zupełnie za darmo.
A to wszystko dzięki naszym sponsorom, Gospodarstwu Rolnemu Andrzeja Michalaka oraz Sołectwu Henrykowo.
Do zobaczenia na jarmarku!
Do zobaczenia na jarmarku!